Powiem wam coś dzisiaj o winie, bo było takie pytanie: Rafał, powiedz coś o winie, bo ja o winie już mówiłem od dawna, tylko nikt, a nikt jeszcze nie załapał. Nawet jak człowiekowi powiesz, na przykład tak jak artykuł, to wcale nie musisz go załapać, tak? Ktoś powie zdanie i to zdanie ci jest obce jeszcze. Można powiedzieć nieprzetworzone przez system wierzeń i przekonań, chociaż się już dostało właśnie. Więc co można najprościej, jak się da powiedzieć o winie? Że wina to jest przeciwieństwo miłości. Tak. Można powiedzieć, to jest takie zestawienie pojęciowe. Masz wina i przeciwieństwo i miłość. To przeciwieństwo to jest dla nas zrozumiałe. Dla nas zrozumiałe przeciwieństwo to jest coś takiego jak moneta, jak kartka papieru, przeciwieństwo, awers i rewers. I tutaj chodzi o to, że właśnie w takim pojęciu miłości jest wina. Jest wyraz, popatrzcie się, ale nie ma doświadczenia czegoś takiego, bo wszystko jest w miłości. Więc można by dodać, że to jest prawdziwe przeciwieństwo miłości, której nie można doświadczyć, czyli nie ma. Nie ma, bo miłość jest kompletna wszystkim i w grafice nawet maluje się jako okrąg. Tak, jakby to tak sprowadzić, na przykład skurczyć miłość. No właśnie, to nam się nie kurczyło do punktu, bo punkt jest miłością. Jakby to się skurczyło, to zaczyna się łamać. Widzicie, łamie, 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 aż się złamie do takiego pojęcia jak wina. I tutaj pojawia się tak zwana bezwartościowość, czyli to przeciwieństwo miłości. Bezwartościowość jest przeciwieństwem miłości, czyli wina czy bezwartościowość. To sami rozumiecie, że to widać było, co my robimy na przykład, jak kogoś obwiniamy. To znaczy, że ten człowiek jest bez wartości, do tego stopnia, że się go zabijało kiedyś. A teraz jak się człowieka obwinia na przykład, bo mnie o umysł, to mój umysł jest dla nich bezwartościowy. Czyż nie? Na tyle materiałów, co oni mnie słuchają, to oni dalej twierdzą, że jestem bezwartościowy do tego stopnia, że nawet nie pozwalają mi tutaj być na tym świecie, w tym sensie, żebym was nauczał, widzicie, bo wy też jesteście bezwartościowi dla nich. Tak, to jest wina, poczucie winy, czyli osąd, czyli tam siedzą najbardziej tak zwani ludzie z poczuciem winy, czyli przeciwieństwem miłości. Sami widzicie, Paulina Sarałojko, przeciwieństwo miłości. Beata Elżbieta Włoch, przeciwieństwo miłości, bezwartościowość, bezwartościowość. Wanda doświadczyła bezwartościowość. Wy zobaczyliście, dla nich to nawet, widzicie, bezwartościowe są wokandy. Ja jestem bezwartościowy na wokandach, ogólnie jestem bezwartościowy, czyli można powiedzieć, nie kochają siebie za wszystko, co stworzyli.
Więc oni powinni kochać, powinni w tej pracy, tam powinno być takie zgrane, fajne towarzystwo, kochające się fajnie. Najlepiej to mieć kolejki do pracy w sądzie. Właśnie, widzicie? Nie ma, nie ma. Więc pewne uznanie doprowadziło ich tam, gdzie są. Tak. Kiedykolwiek coś się stwarza w życiu, to pozytywne i negatywne. To miłość jest pozytywna, ten negatyw to jest, widzicie, to przeciwieństwo już, czyli po osądzie, czyli pozytywna strona, jakbyś tak chciał określić yin-yang, to jest do gniewu i dość. Nie przekraczać gniew, bo taka linia tego yin-yang to jest właśnie linia poza gniew, czyli osąd się zaczyna. Czyli można powiedzieć, masz takie stopnie, jest gniew, czyli to jest samo powracająca się jeszcze energia, ale po osądzie to już jest, można powiedzieć, ścieżka w dół, czyli bezwartościowość na końcu. I to jest taka wiara oczywiście, bo wiedzą jest, że miłość jest. Więc jak wiedzą jest, że miłość jest i to jest wszystko, co jest, z naszej perspektywy, co miłość, umysł nie wygeneruje ci większego słowa niż miłość, po prostu to jest taki maks w rozumieniu pojęciowym wszystko. Tak, więc jak masz takie coś, to masz to wszystko, ale w tym wszystkim, żeby doświadczać bezwartościowość, to musisz mieć taki system wierzeń i przekonań, jak my mamy, czyli może doświadczyć bezwartościowości, widzicie? Czyli poczucie, to jest poczucie miłości. Tak, czy miłość sprowadza się do kolejnego poczucia, ostatniego poczucia, poczucia winy, a winy nie ma, a widzicie. Tak. Więc pomysł po prostu polega na tym, abyś wiedział, że od ciebie zależy, jak ustawisz swoją wartość i ważność. Tak, właśnie, jeżeli jesteś ważny i masz tą wiarę w ważność, to nawet jak ci powiedzą, że twój umysł jest bezwartościowy, ciało bezwartościowe, wszystko bezwartościowe, no tak naprawdę nikt inny nie może kiedykolwiek zaprojektować testu, który udowodni mi moją ważność. Mówią, że mają dowody na moją nieważność umysłową, a ja mówię, że nie da się zaprojektować testu na moją ważność, bo jak ja jestem ważny, to co mnie obchodzi, ile razy ktoś powie, że Rafał, jesteś winny, jesteś bezwartościowy, masz chorą głowę i masz 10-15 chorób, proszę bardzo, to ty, to ty, to ty, bo myśmy ci udowodnili, ale nikt inny nie może kiedykolwiek zaprojektować testu, który udowodni moją ważność. Moją. Nikt prócz mnie. Ta jest. Właśnie, czy już wiecie coś bardziej o winie? A jeszcze wam nie powiedziałem definicji. No, możecie to potraktować jako definicję, że wina to prawdziwe przeciwieństwo miłości.
Bo przeciwieństwem miłości to jest nienawiść. Nienawiść. Nienawiść to jest też takie poczucie ostatniej, ale można doświadczyć nienawiści. Widzicie? Doświadczamy nienawiści i przeciągnięcie nienawiści, czyli kolejny krok w nienawiści, to się nie da tego zrobić, to jest właśnie wina. Nie da się, ale to jest próba. Masz jeszcze takie coś jak próba, to ci generuje czas. Generuje czas w ten sposób, że nasz umysł rozpoznaje, że trzeba ludzi trzymać długo w więzieniach albo bardzo szybciutko obcinać głowę. Tak, to jest też czas, pamiętajcie. W miłości po osądzie masz dużą generację czasu. Albo od razu na przykład ten system możecie, ta miłość możecie capnąć, bo oni działają w idei poczucia winy, a poczucie winy to jest niesensowne działanie. Mówię też o ludziach z poczucia winy. To jest też idea samoniekompetencji i samounieważnienia. Samoniekompetencja, czyli całe spotkanie ja z systemem to jest samoniekompetencja, czyli ja mówię dzień dobry, a oni mówią samoniekompetencja i automatycznie samo się unieważniam. Tak, właśnie proszę wyłączyć kamerę i te wszystkie <laughs> rzeczy. Tak działają ludzie w poczuciu winy. Zwyczajnie to jest mechanika umysłu i tyle, powiem wam. Dosłownie, to jest mechanika umysłu, krótko. Czyli skurcz to ja już wam tyle razy opowiadałem, jak wygląda, to masz racjonalizatora, uzasadniacza, odrzucacza, projektanta, w negatywnym sensie oczywiście, na kogoś, na coś, na, paranoika i oczywiście teraz ma czerpanie nagród. A dlaczegoż to? Bo w idei winy to nie masz wyboru i jakoś musisz przetrwać. No właśnie, więc przetrwasz, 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 tak, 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 bo jakby można było doświadczyć winy, to byś nie przetrwał. Pierwsza wina, którą byś napotkał, to byś mógł się samo unicestwić, a się nie da, bo to jest wiara w całkowity brak prawdopodobieństwa i wiara we własną bezwartościowość, a ja idę wypuścić psa. A wy o tym pomyślcie, jeśli chcecie. Właśnie, czy to odpowiada na wasze pytania? To jest dobre, to jest dobre. I czy to ma sens?
I want you to realize, man, the way I feel in me. How do you feel? I want you to realize, women, the way I feel in me. How do you feel? I'm gonna explode. You mean you're gonna explode? I'm gonna explode. I'm gonna explode like atomic bomb. I want you to realize, man, the way I I feel in me.
How do you feel?
I want you to realize, women, the way I feel in me.
How do you feel?
I'm gonna explode.
You mean you're gonna explode?
I'm gonna explode. I'm gonna explode like atomic bomb. Atomic bomb. Atomic bomb. Atomic bomb. Atomic bomb. I want you to realize, man, the way I feel in me. I want you to realize, women, the way I feel in me. I want you to realize, man, the way I feel in me.
How do you feel?
I want you to realize, women, the way I feel in me. I'm gonna explode.
You're gonna explode.
I'm gonna explode. I'm gonna explode like atomic bomb. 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 Atomic bomb.